Kolejny Tandberg HiFi FM. Pierwsze włączenie. Zobaczymy, czy w domu zgaśnie światło. Coś tu się rusza. Izostaty nie trzymają w ogóle. Ale jakieś życie w nim jest. Żadnego podświetlenia? A skala nie chodzi w ogóle. A może to wcale nie jest skala? Przecież tuning. Tak trochę dziwnie, jakby nie na osi. Czegoś jakby brakowało. Ciekawi mnie to radio. No zobaczymy.
Prezydent Donald Trump tuż po rozpoczęciu swojej drugiej kadencji w styczniu po raz kolejny wycofał USA z paryskiego porozumienia klimatycznego.
Jak widać, radio gra, ale już wiem, że jeden kanał jest uwalony.
Nicolas Sarkozy na wolności. Były prezydent Francji wyszedł z więzienia w Paryżu dzięki przedterminowemu zwolnieniu przez sąd.
Dlatego nie będę go męczył. Ciężko znaleźć będzie schemat, bo
Za kratami spędził niecałe 3 tygodnie. Został skazany na 5 lat więzienia za nieprawidłowości w finansowaniu kampanii wyborczej i udział w grupie przestępczej.
radio nazywa się HiFi FM. Tak jak chyba każde inne.
Postanowienie sądu o wcześniejszym zwolnieniu nie było zaskoczeniem, uważa profesor Daniel Boczkowski z Uniwersytetu w Białymstoku.
No dobra, nie męczymy go, potem się pewnie będzie smażyć.
Pokazano z jednej strony, że nikt nie
Jednak pokażę, jak brzmi taki uwalony wzmacniacz na jednym kanale. Podłączony jest tylko ten popsuty.
Jedynka.
Ale to wcale nie musi być uwalony wzmacniacz.
Telewizory, laptopy, ekspresy do kawy, pralki i lodówki. Superprodukty.
Brzmi jak jakieś wzbudzenie.
Świetnie wygląda.
Zgrabne. Coś bierzesz?
No dobra, wystarczy. Wczoraj brzmiało tak typowo, jak przy spalonej końcówce. A dzisiaj inaczej. Ciekawe.